Dzisiaj na Pięknej rozpoczęliśmy następne szkolenie z removera Bye-Bye Pigment. Mamy trzy osoby. Oczywiście zachowujemy wszystkie standardy bezpieczeństwa i my linergistki, i nasze modelki. Zresztą proszę, jak wyglądamy. Wszystkie osoby, które chcą nauczyć się, jak zlikwidować niechciany makijaż bądź tatuaż, serdecznie zapraszamy do nas do Warszawy na Piękną.
Do you wanna dance?